Cześć, witajcie, z tej strony Kacper, a to jest drugi odcinek z serii Młodziak na roli. Właśnie tak się będzie ta seria nazywać, ponieważ wybrałem sobie z waszych komentarzy taką nazwę na serię. No i dzisiaj co? Będzie sprzedaż rzepaku. Jak widzicie, już sobie podjechałem. No i mamy dzisiaj do sprzedania 5 ton rzepaku. Na początku sobie zobaczymy, gdzie jest cena dobra, bo jak widziałem, jest mega dobra cena, jak widzicie, 2122 i to jest na skupie skup zbożowego, a skup zbóż tu Jacek, o, tutaj. Dobra, zaznaczmy sobie. Dobra, mamy tu tam, no, pełna przyczepa, jak widzicie. Jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie jest bizon, to bizon już stoi na polu. Bo jestem po żniwach rzepaku właśnie i nie wiem, czy tędy sobie dojadę. Możemy tędy spróbować pojechać, bo tędy jeszcze tam nie jechałem. Więc sobie tam pojedźmy. Więc okej, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli odcinek Wam się spodoba. No i co, ja już sobie lecę na ten skup. Wziąłem akurat Massey Fergusona, bo on, wiecie, szybszy, ma więcej mocy i łatwiej będzie iść z tą przyczepą, a 60, wiecie, wolniejsza, będzie miała troszeczkę ciężej z tą przyczepą, więc też wybrałem sobie Massey Fergusona. Tu przez jakiś lasek. Szybko jechać muszę, bo niedługo skupy zamykają. A dzisiaj sobota akurat. Okej. Okej, dobra, zobaczcie, jak widzicie, dojechałem tędy, tu jest jakaś asfaltówka. Całkiem ładna. I teraz w tą stronę. Nic nie jedzie. I gdzie to jest, bo nie widzę. To jest tam, dobra, więc jeszcze prosto. Ten drzwi mogę w sumie zamknąć. Okej. Dobra, jakie mam... A, to jest tutaj, dobra. Dobra. Jakiś widać, że duży skup. Dobra. Bierzemy sobie na wagę. Szybko zważymy się. Ile? 28, dobra. Idziemy. A, kierunkowskaz zgaszę. Idziemy sobie.
Dobrze, to niech tu pan wierzy. Zważy pan i później tam będzie ile. Dobra. Wjeżdżamy. No całkiem sporo, słuchajcie. Ważymy. Ale zobaczymy, ile będzie. Ile będzie właśnie za prawie 8 ton rzepaku tutaj na skupie. Dobra, szybko, cyk. I sypiemy, dobra. Jak widzicie, ładny rzepaczek. Czarniutki, piękny. 16 tysięcy, słuchajcie, dostaliśmy za ten rzepak i jeszcze mamy trochę w silosie, więc no sporo, słuchajcie, możemy z tego zarobić. Będziemy teraz się zważyć, ile to będzie. 16. Dobra, szybko. Idziemy tutaj. No, niech tu pan policzy. Okej, dziękuję, dziękuję. Do widzenia. Pan jakiś taki małomowny. Małomówny znaczy. O, samochód. Nie wiem, czy pojedziemy teraz po... Dobra, pojedziemy tamtędy. No powiem wam, opłaca się chyba rzepak siać. Bo jak widzicie, no przychody mamy całkiem spore. Więc już na przyszłość będę wiedział, żeby siać rzepak. Na stację możemy w sumie zajechać. Ale nie wiem, mam w sumie tam mam blisko autogasa, tam taniej niż tutaj na stacji. Tutaj wiecie, tu jakaś taka główna droga jest, to oni sobie tutaj jeżdżą i tankują. Tu sowy jakieś. Dobra. No Mazej troszeczkę brudny, ale już obczaiłem sobie, słuchajcie, ten Kärcher. Jutro jadę oglądać. Zobaczymy. No nie będzie nówka, znalazłem takiego, słuchajcie, za tysiaka. I całkiem fajnie wygląda. Oczywiście pewnie wiecie, nie jest najnowszy model, ale mam nadzieję, że będzie się dobrze sprawował. Więc jutro sobie pojedziemy. Nie wiem, czy nagram z tego odcinek. Jednak trochę to daleko, ale wiadomo, możemy nagrać.
Szybko. A mi tu przyczepa z tyłu skacze. A wiecie, bardziej boczna droga. O kurczę, nie mam wjazdu. Dobra. Cyk. Wjeżdżamy. No i co? To było chyba na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli odcinek Wam się spodobał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!